Dzień dobry, jest dwudziesty dziewiąty wrzesień. Zapraszam, byście wraz ze mną, Państwo moi szanowni, zajrzeli do wnętrza tych oto arbuzów. Nie pierwsza klasa. Takich badziewek. Podróbka przyszła mi towarzyszyć. Mrunia łapie myszy, Frecia śpi. No, przystąpmy do działań. Pierwszą, nie nazwę tego odmianą, ale pierwszym arbuzem będzie ten. Nie powielił cechy, został pobrany z arbuza o nazwie White Tiger w zeszłym roku. Ale White Tiger zeszłoroczny nie był tym, czym być powinien. Prawdopodobnie arbuz, z którego zebrałam nasiona, nazywał się Lelanau Sweet Glow. Nie dane mi sprawdzić, czy powieli cechy, czy faktycznie tak było, bo nie powielają arbuzy cech, gdy zostaną zapylone, jak większość z Państwa uprawiających arbuzy wie, pyłkiem tej samej odmiany. Gdyby był zapylony pyłkiem tej samej odmiany, to by cechy powielił. Ten egzemplarz już psuje się. Zatem zajrzymy tylko, oj, czy chociaż mu wnętrze dojrzało, czy na tyle dało radę. A jeszcze wróćmy do skóry, bo widzę, że arbuz tamtejszy, z którego pobrałam nasiona, został zapylony odmianą Moon and Stars, czyli Moon, księżyc, Stars, gwiazdy. To jest bardzo silny zapylacz. W sumie czy silny? Charakterystyczny. O, tak. Dalej nie będę cięła, nie brudziła. Ojej, brudziła noża. Proszę. No, więc tak. Zapylacz był zapewne arbuzem w kolorze miąższ, o kolorze miąższu żółtym, pomarańczowym, czyli Moon and Stars Red. A że sztuka, tak jak wspomniałam, już nie była zgodna, a miała przepiękny pomarańczowy miąższ, no to też takie coś nam wyrosło.
O raju! Słodki. I to jak? Odważyłam się tylko tu z brzeżka spróbować. No, ale nie będzie się nadawał do jedzenia. Są jakieś granice, powiedzmy sobie, szok. Ale słodziutki, apetyczny. Nasiona pobiorę, mimo że jest to taki chory arbuz. I znowu cech nie powieli, ale pobiorę, niech leżą. Może za ileś lat nadejdzie mi taka faza wysiewania jak leci, bez podpisywania. Co z czego pobrane. Już mam chęć coś takiego zrobić. dziesięć procent Brix, szanowni widzowie. I jest naprawdę słodziusieńki. Podróbcia, masz, sprawdź. Cała szara od piasku. Masz, ci, ci, ci. No, no, ci, ci. No chodź, zobacz, chodź, chodź. Teraz przyrząd ten do pomiaru cukru w sokach owoców lub warzyw wytrę przed pomiarem kolejnym. Zobaczymy, co pokażą te arbuzy. No i teraz hurra! Z jednego się cieszę, że przynajmniej ta odmiana o nazwie Kleklej Sweet jest tym, co deklarował sprzedawca, że wygląda tak jak trzeba, pomijając wielkość. Tu już proces fizjologiczny się toczył. No i mamy takiego deformanta Kleklej Sweet. Zważymy go z ciekawości. siedemset czterdzieści dwa gramy. Rozkroję też z ciekawości. Oj, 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 gdzież ty mi tu uciekłeś? No ale żeby taki był kanciasty. Góry i doliny są widoczne. Czy on cośkolwiek będzie różowy? Kleklej Sweet. Cośkolwiek tak. I na kompost. Zatem kolejna sztuka. Pierwszego sierpnia zawiązała się ta sztuka. Aha, tysiąc sto osiemdziesiąt siedem gram. Prawie kilo dwadzieścia. Czy będzie bardziej różowy? Tak jest. Tak jest. I tyle.
Tfu, tfu, tfu. Bye, bye, maszkaro. Trzeba nóż wytrzeć do rozkrajania kolejnego. Nim przejdę do tego wielkoluda, kolejne badziewie. Również zdeformowany, już psujący się. Pędy pozamierały. siedemset czterdzieści cztery gramy. No, identyko. Ten nie będzie ważony. Kleklej. Tylko zajrzymy. To samo do wyrzucenia. W trakcie likwidacji stanowiska jesteśmy. Pracy sporo, czasu mało. O! Najpiękniejszy, najbardziej chyba udany okaz. Zawiązał się arbuz szóstego sierpnia. Ale wątpię, by nadawał się też do jedzenia. Oj! Tak, tak bardzo mi tęskno, by skończyć już ten cyrk cały arbuzowy. dwa kilo trzydzieści deko. Dalia jest piękna. Ona prawie że na początku rozkwitła. Chodź, malutki, chodź tu do mnie. Będzie jakiś taki pewnie zrogowaciały, jak ja to mówię. No i oczywiście niedojrzały. To nie jest wczesna odmiana, nie, nie. Jest bardzo popularna w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie. Wata. Fu. No przykro mi. I to jak cholera. Tak wam powiem. W tobie, bracie, nadzieja. Jaka odmiana? Już nawet nie wiem. Waży to to dwadzieścia cztery deko. Także wiecie Państwo, tak może osiem arbuzów nadawało się do jedzenia. Z prawie trzystu sadzonek. Tak lekko to mówię, ale tak. Prawie trzysta sadzonek na czterech jakby stanowiskach. Fu. Do wyrzucenia.
Widzicie, koszyczek opustoszał. dziewięć minut filmu. Nic się nie nadaje do jedzenia. Tu mam jeszcze zapomnianego, niezebranego arbuzika, ale nie wiem jaka odmiana, bo już fiszki nie ma. Poczekajcie. Tak, już nie ma fiszki. Pozbierałam. Może on będzie się nadawał. Podróbciu, jak sądzisz? Kociczko. <laughs> Skarbie, to jest coś wstrętnego. Fu, tego nie jemy. Powąchaj lepiej. <laughs> Powąchaj arbuzika. Damy piłeczkę. No, no, uważaj. Dawaj go. Dawaj piłkę. Dawaj piłkę. Otwieramy. <laughs> Otwierasz arbuza? Co? Misia? Coś zobaczyła. Wróćmy tu i teraz dwadzieścia cztery deko również. No i właśnie. Wiedząc w głębi duszy, że tak może być, właśnie nie chciało mi się do tych arbuzów podchodzić, czas tracić. No a tu może to Sweet Siberian, a może jakiś inny, który nie powielił cech. Coś tam słodki. Tak. Mam dosyć nagrywania, bo jest to drugi film dzisiaj. Taki z wielkim niewypałem. Żegnam się, a jeszcze mam kilka tych arbuzów w skrzyneczkach. Bardzo niewiele, ale to są teraz, widzicie Państwo, moje wszystkie arbuzy. Wiecie, jeszcze tego rozkroję, ponieważ się psuje. To jest lemon drop. Tyle tu mam. trzy, cztery, pięć z żółtym, sześć. Te zebrane wczoraj. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, piętnaście, siedemnaście, osiemnaście. I tu dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa arbuzy mi zostały. Z tym, że jeśli takie będzie wnętrze, jak widzieliście przed chwilą, no to mój sezon zakończy się na konsumpcji około dziesięciu arbuzów.
Chodź tu, lemon drop. Chodź. Może będziesz się nadawał. Arbuz, który ma żółtą skórę oraz ma żółty miąższ, szanowni widzowie. Taki rarytasik. On ma kształt okrągły i mam jeszcze inny rarytas, lecz nasiona cech nie powielają i nie wiem, co wyrośnie mi za rok. Ponadto nasion mi niewiele zostało. Mam odmianę o również żółtej skórze i żółtym miąższu, lecz w kształcie bardzo owalnym i bardzo słodkim. A nazywa się tamta odmiana Le, y, Gold in Gold. Tu mamy Lemon Drop w tej chwili. Kilo sześćdziesiąt, tysiąc sześćset czternaście gram. No, widać psujący się, więc i jeżeli będzie nawet dojrzały, to na pewno przejdzie tym wstrętnym zapachem zepsucia. Tak, taki to piękny arbuz. Bardzo dobry, słodki. On zależnie od sezonu ma różny odcień żółtego wewnątrz. Ten jest, jak widzę, już waciany, przejrzały. No i trudno. Ten sezon mnie zresetował na przyszłość. Nie, nie uczy pokory, bo wiecie co? Nie ma co być pokornym. Wręcz inaczej, nie można być pokornym, gdy ma się pasję. Człowiek się ekscytuje. I tu ktoś mi z Państwa napisał, że uczy pokory. Jakiej pokory wtedy, gdy mamy frajdę z uprawy tego czy tamtego i okazujemy radość. Ale zres-, zaczynam od nowa, może tak powiem. Sześć lat za mną uprawy arbuzów, szósty sezon najgorszy. I zaczynamy od nowa przygodę i radość na mniejszą skalę z uprawą, ale będę cieszyła się z innych rzeczy. Też w życiu człowieka się zmieniło co nieco. Życzę każdemu powodzenia, zresetowania się, zrestartowania <laughs> niczym komputer i odkrywania na nowo uroków uprawy. Do widzenia.